Skakać, robić, wiesz. Ale to ich pomysł, to ich pomysł, to nie jest mój. Widzowie, co złego to nie ja w tym odcinku. Proszę, żeby to wybrzmiało bardzo dobrze. Co złego to nie ja. Oni mnie zmusili, ja nie chciałem kręcić tego odcinku. Ja chciałem zabrać na jedzenie, na obiad, prawda, Alan?
Tak, no.
Tak?
No.
No. O takie, Łukasz, mi do ciebie pasują.
Takie?
No. Chociaż masz brązowe łapki. Kuri. Są ogoneczki. Wiesz, jakbyś to wyglądał w takiej. No to żeby to rzeczywiście to wyglądało, no to też nie chcemy robić po, po, poweliny, nie? Dobra, bierzemy. I jedną dla Patryka. Dla Patryka weźmiemy w krótkich.
Ta zielona chyba taka.
Ta zielona, jak ja miałem. Wyglądasz, jakbyś miał kolczyka tutaj, odbyć ci strofem. Dobrze jest, będziesz się bawił. Jeszcze jedna. Zielona krótka. No i można miły męski wieczór spędzić.
No, można.
Poprzebiera się. Tu zrobimy mały teścik. Już się ubieramy, już się ubieramy. Tu jest oczywiście dla Peruczka, dla Łukaszka. Może bez koszuleczki dzisiaj chwilę pochodzicie teraz.
Łamaj ucho, kurwa.
Czekaj, czekaj, bo tylko daj mi zapiąć. Łapki.
Yamate kudasai!
Pa, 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 pokaż, no.
Ogonki. Dzisiaj ogólnie chyba tak cały dzień będziecie chodzić, bo to już nie ma co się rozbierać, też kombinować.
Ja pierdolę.
A weź tutaj tak na czworaczka hopsa zrób przez chwilę.